Witam serdecznie, jestem eZoja, mam na imię Ania i zapraszam Cię na przesłanie aurę energetykę dnia na 6 maja 2022. Będzie wybierz jedną z dwóch opcji, więc zapraszam Cię do podglądu na karty. I to są tak, opcja numer 1 i opcja numer 2. Spauzuj sobie teraz ten filmik, jeżeli potrzebujesz dłuższej chwili do zastanowienia się. I jeżeli wybrałeś opcję numer 1 na piątek, piąteczek, piątunio, aura energetyka dnia. Okręt, przemieszczanie się, zmiany. Czasami to są pożegnania, to są zmiany ukierunkowania, sposobu myślenia, zmiany sposobu działania w niektórych tematach, które mogą przysparzać Ci trudności w emocjonalności, lęki jakieś, lęki przed zmianami. Zaufaj sobie, wyzbądź się tych lęków, a ta podróż może być naprawdę przyjemna, te zmiany mogą być naprawdę w porządku. Może chodzić finalnie dosadnie o podróże wszelakie, że się boisz, że coś może pójść nie tak, że możesz coś zgubić, utracić, że możesz w tym wyjeździe nie być udany, tak jakbyś chciała, aby było. Wyzbądź się lęków, nie obawiaj się tego, co jest w Twoim zamyśle, a podróż będzie dla Ciebie przyjemniejsza. Zwyczajnie bądź ostrożny, ostrożna. Jeżeli wybrałeś opcję numer 2, aura energetyki dnia na piątek, piąteczek, piątunio. Zadbaj o swój ogród, zadbaj o swoich przyjaciół, o swoje otoczenie. Kto tak bardzo nie wie albo i wie, jak działać, żeby było dla Ciebie jak najbardziej klarownie, czysto, przejrzyście, wzniośle i wzrostowo. Ty sama wiesz, sam wiesz najlepiej, jak robić i co robić, aby ten ogród Twój był zadbany, aby Twoi przyjaciele byli wokół Ciebie szczęśliwi i Ty szczęśliwa wokół swoich przyjaciół. To może być bardzo dobry piątkowy czas przy dbaniu o swoich relacjach, o pilnowaniu, może złe słowo, pielęgnowaniu swojej bliskości w relacjach z innymi, z przyjaciółmi. Wykorzystaj to jak najlepiej dla siebie, bo przyjaciół wokół siebie masz. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkiego dobrego. Widzimy się o godzinie 19. Bądź ze mną. Pa, pa.